春を告げ踊り出 Sunshine。
Cześć wszystkim, jestem Szobu, a to jest materiał dotyczący mangi o tytule Tsumitsuki. Polski tytuł to Demon Grzechu Tsumitsuki. Jest to manga wydana przez Waneko w ramach ich osobistej serii jednotomówki Waneko. E, mój wybór padł na akurat tę mangę, e, ponieważ e, czytając fabułę wydawało mi się, iż mi się spodoba i do gustu przypadnie. E, Wydawało mi się, że ma w sobie potencjał, to było najważniejsze i jako że takich tytułów nie ma zbyt dużo na naszym rynku, pomyślałem sobie, że będzie to cenny nabytek w mojej kolekcji. A czy tak się stało? Zaraz o tym powiem. E, Tsumitsuki to opowieść o dziewczynie imie-, imieniem Takada Chinatsu, która po zmianie swojego miejsca zamieszkania, e, w nowym lokum, w nowym miejscu dowiaduje się o legendzie o Tsumitsuki. Legenda o Tsumitsuki. I jak sama nazwa wskazuje, są to demony, które żywią się poczuciem winy, które siedzi w ludziach po tym, jak popełnili w przeszłości jakiś grzech. Czyli ich te wyrzuty sumienia są tak wielkie, że w końcu taki demon w nich rośnie i e, ma ostatecznie swoje ujście. I potem jak Takada się dowiaduje o tych demonach, o tych stworach i o tej legendzie, poznaje ją, e, jedna z jej koleżanek zaczyna się dziwnie zachowywać i Takada, chcąc jej pomóc, zostaje siłą wciągnięta do mrocznego i tajemniczego świata Tsumitsuki. Faktycznie, fabuła jest zachęcająca, nawet bardzo. Sugeruje, no, no kupcie mnie, bo manga sugeruje, no, że, że będzie to wartościowa lektura. Niestety, okazuje się, że tak kolorowo nie jest. E, więc tak, e, kiedy zacząłem czytać tę mangę, bardzo szybko zdałem sobie sprawę z jej bardzo dużej wady. A jest nią mianowicie to, iż autorka postawiła sobie za cel zamknąć całą tę historię w jednym tomie, uczynić tą mangę jednotomówką. I przez to, że manga jest e, zrobiona właśnie w takiej koncepcji, że jest zamknięta cała ta historia w jednym tomie, ta manga przez to się dusi i potencjał, który był, został niestety tą koncepcją zabity i to dość skutecznie. Cała ta manga składa się z pięciu rozdziałów. Cztery, są, cztery rozdziały dotyczą teraźniejszości, a ten ostatni jest to historia poboczna, historia z przeszłości, dotycząca jednego z bohaterów, który pojawia się na tej okładce. Jest to bardzo fajna sprawa, że ta historia powstała poboczna, że jest, ten, że jest ta opowieść o przeszłości, ponieważ ona wyjaśnia jedną bardzo ważną sprawę, bardzo zasadniczą kwestię. Ten chłopak był moim zdaniem najlepszą postacią z całej tej mangi. Był wyrazisty, jego decyzje były stanowcze, nie wahał się i jednocześnie był postacią, wokół której była taka otoczka tajemnicy. I mnie się to podobało. Więc tak, mamy cztery rozdziały i ten jeden dodatkowy.
Te cztery rozdziały opowiadają o zmaganiach z tymi demonami. W pierwszym rozdziale mamy tę naszą Takadę Chinatsu, w drugim mamy inną osobę, w trzecim jest jeszcze inna osoba, a w czwartym powracamy do Takady z pewnego względu. E, więc tak, Takada Chinatsu niestety, ale jest to postać bardzo nijaka, jest to postać, e, którą możemy spotkać wszędzie. E, roi się w sezonówkach, roi się w innych anime, w innych tytułach, właśnie od takich osób jak ona. Także jest to naprawdę wielki minus. Chociaż można byłoby na jej postać, na jej charakter spojrzeć troszeczkę inaczej, pod kątem, pod, przez pryzmat rozdziału czwartego, gdzie następuje w niej pewna zmiana. Jednak moglibyśmy tak spojrzeć, gdyby nie fakt, przynajmniej dla mnie był to fakt rażący, że ta jej zmiana jest zbyt gwałtowna i z trochę po części uzasadniona, ale tak nie do końca. Dla mnie było to zbyt gwałtowne i do niej, szczerze mówiąc, nie pasowało. Chociaż jest plusem to, że w końcu, gdyby, tak, gdyby, gdyby ona była tak postacią od początku, no to byłoby na pewno ta manga byłaby lepsza, byłaby bardziej urozmaicona. Więc tak, prawdą jest taka, że ta manga z każdym rozdziałem, no, ten swój poziom podnosi, przynajmniej ja tak to odczułem. E, czyli tak, mamy tutaj Takadę w pierwszym rozdziale, w drugim mamy jeszcze inną osobę, czyli to nie jest ciągła historia, znaczy to nie jest... Tutaj nie mamy cały czas o Takadzie, tylko są też inne postacie, inne postacie dochodzą do głosu. W drugim rozdziale mamy inną postać. Niestety jest też taka średnia pod względem charakteru, jest taka nijaka, ponieważ mamy wrażenie, że już to gdzieś widzieliśmy, czyli nie jest żadną odkrywczą postacią, ani też, a, jej, a ich wybory są trochę nijakie. Poza tym postać w trzecim rozdziale jest najlepszą postacią z całej tej mangi. Gdyby ona była główną postacią, to byłoby o wiele lepiej, ponieważ jest ona barwna, jest swoim charakterem potrafi rozbawić i czuć, że jest to postać z, może nie z krwi i kości, na pewno wyrazista. Bardziej wyrazista niż te, które mieliśmy do tej pory. Niż Takada czy ta druga postać. Niż ta postać z drugiego rozdziału. I prawda jest taka, że ten przypadek tej postaci z, trzeci, z trzeciego rozdziału jest najciekawszym przypadkiem z całej tej mangi. To zdecydowanie. Generalnie, jeżeli chodzi o tempo akcji, no według mnie dzieje się wszystko bardzo szybko i przez to nie możemy się wczuć w bohaterów. To jest wielki minus. I osobiście ja bym to widział tak, że gdyby ta historia była ciągła, gdyby w niej, gdyby w niej autorka umieściła a, takie smaczki, w sensie, że ta, ta legenda o Tsumitsuki coś jeszcze by w sobie kryła, a nie tak, że znamy całą tajemnicę od początku i w sumie no, nie jest tak, nie jest to aż takie najgorsze, ale mimo wszystko można było tę historię poprowadzić lepiej. I gdyby faktycznie było tak, że ta manga zamknęłaby się, nie wiem, w pięciu tomach, w sześciu tomach i gdybyśmy przez całą jej, jej ciągłość trwania byśmy e, mogli się, e, gdybyśmy mieli ciągłą historię i gdyby e, jej bohaterami była Takada, która miałaby charakter tej postaci z trzeciego rozdziału, e, i gdyby ta historia traktowała o o jej przyjaciołach, którzy, no, którzy popełnialiby różne grzechy, którzy, którzy mieliby swoje grzechy z przeszłości i oni by się z nimi zmagali, to gdyby ta manga była dłuższa, to moglibyśmy się w to lepiej wczuć i w tych bohaterów. Gdyby oni by, gdyby było, gdyby się na nich wszystko to skupiało. A tak mamy osoby przypadkowe i w sumie e, bardzo ciężko jest wczuć się w sytuacji każdej z tych osób. Że bardzo ciężko jest się, się wczuć w tę mangę. Chociaż klimacik ma, to mówię bez dwóch zdań, że ten klimacik jest cały czas utrzymany i jest on dosyć spoko. Tak samo, może manga nie trzyma w napięciu, ale taki przyjemny klimacik jest. Poza tym tak, jeszcze jest jedna kwestia, że za rysunki i za historię odpowiada autorka rysunków z Another, więc jeżeli kreska z Another wam się podobała, to również ta przypadnie wam do gustu i nie będziecie się męczyć podczas czytania. W sumie kreska jest naprawdę w porządku. W stosunku do tego, co mamy, w stosunku do historii, w porównaniu do niej, to, to jest na pewno o wiele lepsza. Okej. To by było chyba na tyle. Oceniam ją bardzo słabo. Wydawało mi się, że będzie znacznie lepsza. No i zaskoczyło mnie to, że aż tak wiele osób ją kupiło. Być może kierowały się te osoby tym samym co ja, że ta manga będzie dobrym nabytkiem w ich kolekcji. Jednak według mnie niestety, ale no, są lepsze mangi do kupienia na pewno. Więc jeżeli macie możliwość i macie możliwość uniknięcia kup- kupienia tej mangi, a na pewno taka jest, to odradzam wam kupno, ponieważ manga nie powala, naprawdę. Jest ona bardzo średnia. Także okej. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Jeżeli się podobało, to oczywiście mile widziana łapka w górę. Napisz komentarz, co wy sądzicie o tej mandze, jeżeli ją czytaliście. A jeżeli nie czytaliście, no to czy... Jak, jak oceniacie mój materiał, czy był dobry, czy też nie. No, dzięki za uwagę. Na razie.